Znajdujemy się właśnie z Sylwią w Kastellet, czyli to jest taka tutaj fortyfikacja zbudowana na planie gwiazdy. Sylwia już wam więcej opowiadała na Instagramie o tym, więc jak oglądacie tego vloga, to trzeba na Instagrama zajrzeć. Fajnie, dużo ludzi, znowu żołnierze, ja znowu na zielono ubrany. Przyglądają się na mnie, bo starają się przeczytać emblematy, które mam na kurtce napisane, bo są tam jakieś czaszki, karabiny i tak dalej.
Jesteśmy na tej twierdzy, tak jak mówił wam Paweł, i z tyłu, za nami, bardzo blisko jest ta najpopularniejsza, mi się wydaje, atrakcja turystyczna tutaj w Kopenhadze, czyli Mała Syrenka. My byliśmy już tam ostatnio. Zobaczymy, może się przejdziemy po prostu na spacer, żeby zerknąć co i jak, ale ogólnie widzimy, że nadal jest bardzo miejsce oblegane, bo z tyłu cały czas podjeżdżają autobusy turystyczne, tak jak było to za tamtym razem. Więc no, ale dajemy tipa, że jak byście tutaj właśnie chodzili po tym parku, po tej twierdzy, to najbliższym wyjściem 5 minut spacerkiem jesteście przy Małej Syrence. A my idziemy dalej w stronę kościółka.
Żarówka jest niezła tutaj, ale muszę dopalać czaszkę, bo przecież wczoraj chodziłem w czapce i się dopaliłem tylko do połowy, więc dzisiaj należy doopalać pozostałą część mojej łysej czachy. A to jest idealne miejsce, bo jesteśmy wysoko, słonko smyra moją główkę z każdej strony, a czapeczkę Sylwia nosi. Podglądam, co tam inni turyści używają, tylko w tym przypadku aparat firmy Canon.
Odnośnie tej oczyszczalni, w której byliśmy wczoraj, bo Paweł powiedział, <laughs> że mam swoje zdanie wyrazić, więc ogólnie miejsce bardzo fajne. Wjeżdża się tam windą, na górze jest bardzo ciekawa panorama miasta i wydaje mi się, że miejsce naprawdę warte odwiedzenia, zwłaszcza że jest darmowe, co się bardzo rzadko zdarza w takich miejscach, w stolicach, że jak są jakieś punkty widokowe, to zazwyczaj musimy za nie zapłacić, żeby wejść i zobaczyć panoramę miasta. Tutaj miejsce jest darmowe. Jak wjeżdżacie sobie windą, to ta winda jest przeszklona, także widzicie też w środku, jak wygląda ta oczyszczalnia, jakieś tam kontenery, rury, jak to wszystko działa, także jest naprawdę bardzo ciekawe. Na górze macie tak jakby dwa poziomy.
tego. I jest tam oczywiście kawiarnia, możecie sobie zamówić coś do picia, coś do zjedzenia, posiedzieć tam przy stolikach i sobie, wiecie, pochillować. Darmowa toaleta, co już tutaj nieraz wspominaliśmy, że po prostu wszędzie, gdzie nie pójdziecie, są toalety i są to toalety darmowe i naprawdę są bardzo czyste, ze wszystkim w środku, w sensie mydełko, papier. To naprawdę bardzo nam się podoba, bo niestety w Oslo brakuje takich miejsc, wszędzie musicie za toalety płacić. Ja wiem, że to są tam 20 koron powiedzmy, że to nie są duże pieniądze, ale mimo wszystko tych toalet jakoś nie jest dużo. No i też często nie są one w jakimś fajnym stanie, jeżeli chodzi o czystość, pomimo tego, że <laughs> musimy zapłacić za skorzystanie z nich. A tutaj naprawdę na duży, duży plus. No, także jeżeli byliście na tej oczyszczalni, to chętnie poznam wasze zdanie, czy też wam się podobało. A jeżeli planujecie wypad do Kopenhagi, no to my ze swojej strony jak najbardziej polecamy, żeby tam wejść, bo naprawdę naszym zdaniem warto.
Dla osób, które oglądały naszego poprzedniego vloga z Kopenhagi, chcemy wam powiedzieć, że tam byliśmy przy fontannie, byliśmy też przy kościółku, ale nie byliśmy na tej twierdzy tutaj, nie byliśmy na tych bastionach. To akurat jest Grevens Bastion, przy kamyczku, przy którym stoję, jest faktycznie on zbudowany na planie gwiazdy, bo już zrobiliśmy kilka tych ramion gwiazdy, więc jest spoko, nie? Fajnie się chodzi z góry, to widać, myślę, że jeżeli tu można latać dronem, a podejrzewam, że tak 50 na 50, to z drona byłyby super ujęcia tutaj.
To Kopenhaga między deszczem a snem, między momentem a kliszą, co zostaje na dnie. Nie mamy pośpiechu, mamy tylko ten dzień i kanał, co rośnie, bo ludzie czują ten dźwięk.
Prosto tutaj od policjanta uzyskałem, że policja w Danii na co dzień nie chodzi w kamizelkach kuloodpornych, czy tam w kewlarowych, czy jaki tam mają balistyczny produkt użyty w środku. Noszą oni tylko kamizelki właśnie tutaj w Kopenhadze i szczególnie tutaj w okolicach, gdzie jest to związane z rodziną królewską. W innych oddalonych tam częściach Danii kamizelki te tak zwane kuloodporne nie są standardowym wyposażeniem. Jest to uzyskane właśnie tutaj od funkcjonariusza. Nie zdążyłem tam na stopień spojrzeć, bo zagadaliśmy się strasznie dużo ludziom, też miał swoją pracę, nie chciałem mu przeszkadzać.
Zaczęło się robić coraz bardziej przyjemnie, bo jest ani nie wietrznie, ani nie ma dużego słońca, czyli nie jest bardzo gorąco. Jest tak, powiedziałbym, <laughs> skandynawsko. Nagroda. Ale będę. Styl i klasa. Sponsorem okularków jest Pepsi. Przede mną widzicie materiał, który się na telewizorze wyświetla. Jest to zrobiona animacja poklatkowa, tak jak kiedyś robiło się na przykład bajki tam z modeliny czy z plasteliny, kasztaniaki i tak dalej w Polsce. Były takie bajki dostępne, jak ja byłem dzieciakiem. A tu możecie zobaczyć teraz mnie. O. I w tych słuchaweczkach mam dźwięk, który tam się dzieje i naprawdę są fajne dźwięki natury i całkiem, całkiem to jest fajnie zrobione. No i te figurki tutaj są wkoło nas dostępne, które tu właśnie występują tak jakby w tym materiale całym. Tu akurat dobrze sprawdza się pocket, bo się można tym fajnie pobawić, małe urządzenie. Nikt raczej nie zwraca na mnie większej uwagi, że ja to sobie tutaj chodzę, nagrywam, ale no też to jest takie miejsce turystyczne, jest atrakcja turystyczna, ludzi jest dużo, więc no jest to wskazane, tak? Jest to dla nich tak jakby własna reklama. Nie wiem, czy tam zobaczycie, ale tam jest taki starodawny, bujany fotel. Sylwia mówi, że to typowo skandynawskie miasto, bo czerwone dachy, cegiełka. No i ma to trochę rację bytu. Z góry też trochę przypomina Gdańsk, tak jak chyba większość tych nadmorskich, nadwodnych miast. A tam widać nasz hotel. Jesteśmy na szczycie tutaj. Jest tutaj obserwatorium. Jest sprzęcik cały do oglądania gwiazd. Niestety nie można tu wejść, bo jest barierka, no ale na filmie da się uchwycić co nieco. Opisane jakieś gwiazdozbiory.
Jakieś przełączniki specjalistyczne. Zjedliśmy już po kanapeczce, a teraz jesteśmy nad Osterbro, czy jak ta dzielnica się poprawnie nazywa. Sylwia trafiła Lidla o tam i oczywiście, że my w Norwegii nie mamy Lidla, to pocisnęła jakieś dwa ponczusie. Tak, to są ponczusie, czy... Tak, Sylwia pocisnęła dwa ponczusie i oczywiście dwa Lidlowe lodziki. I lecimy dalej. Zobaczymy, czy się przejdziemy. Mamy plan zajść w jedno miejsce, ewentualnie z racji, że mamy już pasa tutaj kupionego, to może podjedziemy sobie autobusem, bo jeszcze autobusem w Kopenhadze nie jechaliśmy. Metrem już cisnęliśmy, ale trzeba jeszcze wypróbować na pewno autobus. Na szczęście autobusy nie są bezzałogowe. I idziemy na jedno piwerko takie tutaj. Trzeba trzasnąć tego tuborga dużego. Ciekawa, jaka jest pojemność takiego zbiornika, czy to nie wiadomo, czy to jest jakiś silos zrobiony. Na górze okna widać, czyli można tam pewnie wejść i zobaczyć. Jak widzicie, gdzie krople tutaj na mojej kurce, znaczy, że jednak pogoda się troszkę zepsuła. Czyli tak jak przewidywaliśmy, bo było naprawdę przez 2 dni fest duszno. W ostatnich ujęciach było widać, że robi już się chłodniej. No ale my postanowiliśmy, że teraz zbieramy się do hotelu, tam trochę odpoczniemy i polecimy później gdzieś dalej. To też trzeba troszkę poodpoczywać. No to, czego Kopenhadze nie można odebrać, to nie można na pewno odebrać tego, że architektonicznie mają oni świetne tutaj pomysły. Jest wiele budynków praktycznie, które żaden nie przypomina jeden drugiego. Zdarzają się takie kompleksy jak tutaj, że 2 czy 3 budynki są wykonane tak samo. Podejrzewam, że jest to biurowiec albo mieszkalny tego samego dewelopera. PwC jakaś firma. Ma fajny parking, windy, czyli tu jest podziemny na pewno jakiś duży parking, bo tam jest jedna klatka schodowa, tu jest druga. No pewnie do tych biurowców, zakładam, że to są biurowce. Ładnie, pogoda zaczyna się znowu robić lepsza, przez chwilę widać prześwity na niebie. Tam już dalej chmury, tylko nie wiem, czy to te chmury, które już poszły, czy to chmury, które właśnie idą w naszym kierunku. No ale tak jak mówiliśmy, my zmykamy zaraz do domu, więc może uda nam się później wrócić już do lepszej pogody. Chociaż nie chcielibyśmy, żeby było tak upalnie jak w dniu wczorajszym. No już jesteśmy pod hotelem. Idziemy do swojego pokoju.
Mamy pokoik na drugim piętrze. A Sylwia idzie procedurę przykładania karty otwierania drzwi zrobić. Jesteśmy.
Kartą.
Tak, kartą wchodzimy, kartę pakujemy do uchwytu i będzie światło.
Wkładamy.